Elemental leci na tragiczny, słuchajcie. Trzy tygodnie musieliśmy czekać. Jeden nawet, słuchajcie, był w update Pets Go'owy. A słuchajcie, może w następnym odcinku zrobimy całą tier listę tych, słuchajcie, update'ów w Pets Go. Dobra, więc widzę, oceniam oczywiście update'y, więc słuchajcie, oczywiście będą... Więc słuchajcie, musimy oczywiście wyignorować, słuchajcie, to... Więc to... A, jeszcze muszę, widzę, zmienić na sztos. Fajne. Okej. Czy nie? Więc widzę, ocenimy oczywiście każdy update'ik w Pets Go. Te, słuchajcie, sobie wyignorujemy. Te, słuchajcie, które tutaj są, słuchajcie, yy, trochę, słuchajcie, poignoruję. I, słuchajcie, zaczynamy od release'a. I jak każdy by, słuchajcie, dał sztos. No po prostu ta gra zachwycała dosłownie każdych. I zobaczcie, jak dużo, słuchajcie, w ogóle. Chyba, słuchajcie, nie było trochę, słuchajcie, tych rzeczy. Nie było na pewno, słuchajcie, takie, takiego klików. Gdzieś, słuchajcie, tutaj, słuchajcie. Nie było, słuchajcie, superior chestów. Nawet widzę, nie było miningów, nie było inferno, były, słuchajcie, same goldy i rainbowy, które, słuchajcie, łączyły się w taki... Czekajcie, za niedługo znajdę to. W taki sposób i były jeszcze instant trójki. I słuchajcie, zobaczymy, widzę, czy mogę sobie to skraftować. Mogę. Aż cztery. Więc widzę, tylko były instant trójki, więc zobaczymy, widzę, co tak, w takim widzę wypada w tym momencie. Serio, takie słabe widzę teraz wypada. No to widzę, jak dobre wypadały. Więc słuchajcie, damy oczywiście i kolejny update'ik. To był, słuchajcie, Inferno. Update'ik i słuchajcie, nie wiem, słuchajcie, ale słuchajcie, dodana, słuchajcie, Blazing kostki. Więc słuchajcie, teraz były taki lag. Zobaczcie, jak się, słuchajcie, otwierało i słuchajcie, zobaczymy, co dropnie.
Okej. Widzę, chyba, chyba dobre dropy y, kiedyś były. Nawet tego pecika nie miałem. Chyba widzę dobre dropy. Dobre do, dropy były kiedyś. Jak ja takie nawet peciki umiem trafiać. No i widzowie, przechodzimy, no oczywiście, słuchajcie, przechodzimy do... Nie, słuchajcie, dałbym na fajne. Kolejny, słuchajcie, update'ik to był... Y, to był, widzowie, taki Halloween update'ik. I słuchajcie, były na przykład Halloween upgrade'y, Halloween pety, Huge Ghost Face Cap, który teraz w tych czasach naprawdę jest drogi. Halloween Egg, Pumpkin Potion, nowe Hoverboardy, nowe boosty, Candy Coiny, Candy Break, obiekty, Haunted Lag, Double Dice, Exclusive Double Dice, Triple Dice, God Potion i widzę ta God Potka. To słuchajcie, był taki gwarantowany huge pet. Teraz w tych czasach ta God Potka to jest taka, takie słabe coś. God Potka normalna. Tak oddawała tego lucka, że każdemu dropił ten Ghost Face i te inne huge pety. I słuchajcie, gdyby tego Preston nie dodał, to słuchajcie, nie byłoby tyle huge petów. I słuchajcie, słuchajcie, praktycznie każde, słuchajcie, i buffsy jakieś. Więc słuchajcie, dałbym na, uwaga, trochę ze słabe bym dał. Da się to odkliknąć? O, widzę. Więc słuchajcie, dałbym to na słabe, ponieważ zniszczono rynek, ludzie mieli dramę, że mają bardzo dużo Robuxów. Więc widzę, kolejny update'ik to, uwaga, był Cosmic Update'ik. I słuchajcie, zobaczmy. Huge Cosmic Axolotl, nowe pety. The Juicer. Słuchajcie, The Juicer to chyba widzowie był... O, to był, słuchajcie, Pet Juicer. Słuchajcie, ja oczywiście zobaczymy, czy nawet mogę, słuchajcie. No więc słuchajcie, tak to w ogóle działało, że musieliście sobie wrzucać peciki. Musieliście konwertować. Sobie tylko, słuchajcie, te peciki sobie powrzucam. Naprawdę bardzo fajnie. Widzę.
Więc widzę, mamy naprawdę bardzo mało. Sobie mamy, więc mamy pewnie sobie skręcać dziesięć potek na instanty, więc widzę, cieszymy się. I może widzę, uda nam się. I widzę, jak były... Był, widzę, The Juicer Breakables Quest. Okej, to było. Razy dwa Luck Weekends. No to, to było ok. Free Lucky Roll. Instant Luck czwórka. Coin Cup. Trading Terminal. Diamond Up, Exclusive Diamond Upgrades. Plus trzy Pet Equip. Pentaroll. I razy dwa coins. I widzę, ja bym oczywiście to też bym dał na jakieś... No chyba, słuchajcie, też słuchajcie, niech będzie ok, ponieważ słuchajcie, też były O P potki i następny update'ik to, uwaga, był Dragon Update. I zobaczę. Huge Dragon, nowe pety, nowe jajka, nowe deski, yy, łowienie, czyli słuchajcie, widzę o takie łowienie, które tutaj oczywiście jest. I słuchajcie, były jakieś słuchajcie, wędeczki. I słuchajcie, był jakiś loot chest. I tutaj widzę, kupowaliście sobie przynęty, spytałeś sobie, kupowałeś sobie, kupowałeś sobie przynęty. I po prostu sobie tak otwierałeś. Więc słuchajcie, możemy dać na fajne. I widzę sobie kolejny update'ik to był Jelly update'ik, no to widzowie trochę Jelly coiny, słuchajcie, no takie, słuchajcie, no takie widzowie, gdzie był, dobra, tutaj jest i damy ok. O, teraz X pięć Luck Event. Razy pięć Luck, Huge Kitsune Fox. O nie, nie widzę Kitsune Fox. Wiecie, widzę, co mi się przypomniało z tym Kitsune Foxem? Jak X-Droverku trafił go w wersji Shiny. Nie, no to były takie piękne czasy. Więc słuchajcie, damy takie sztos może. Widzę. Dobra, to było tragiczne, nawet. To było, widzę, tragiczne. No, słuchajcie, leci. A nie, najpierw tutaj był Turkey Boss.
Słuchajcie, Turkey Boss, no był fajny, a to było widzę tragiczne. Naughty versus Nice. Yy, Okej. Okay. Titanic Pets fajne. To to było, widzowie. Okej. Słabe troszkę. O, to było sz... To było, widzowie, sztos. To fajne. To było takie okej. To było sztos. Okej. Dobra, Titanic Pets to, to. Nightwing Storm, Storm, Nightwing Storm, Nightwing Storm, Storm. To było oczywiście to i to by było ok. To jest wszystko daję na ok. Serio widzę, jedno tragiczne tylko było. O, Cupid Boards, board game. No to widzowie, gdzie w ogóle to? Ja oczywiście, że to daję na sztos, a to na fajne. No bo słuchajcie, też był w ogóle bardzo fajny taki. Znowu fajerwerki? Co, co tutaj chodzi? Ile fajerwerek je będzie? O nie! Ła, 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 ła. Ja no widzę, jesteśmy na Trading Plazie jak coś, więc... Sorry. Dobra, więc widzowie, coś, no to uwaga. Ale słuchajcie, chodźmy do Return to the Game. I widzowie, kolejny update, jaki, słuchajcie, mógłby być, to, słuchajcie, Cupid Gamesy po, po Cupid Gamesach był, uwaga, co w ogóle po Board Gamesach? Thieving! Taka ikonka. Więc uwaga, ja bym to dał na takie okej. To bym dał na też okej. I widzowie, kolejny update pod Thievingu i Titanic. No to to był Fish for Titanic. I słuchajcie, mogę wam oczywiście to pokazać. Słuchajcie, wchodziliście sobie do łódeczek, mogliście, zupgrade'owaliście sobie łódeczki. Zobaczymy w ogóle, ile mi zarobili. Trzy. No to bardzo dużo, słuchajcie, mi zarobili akurat. Więc widzowie, Do Pets Go, słuchajcie, tak nie wchodząc, no to widzowie, żeby, słuchajcie, te ci rybacy offline jeszcze łowili, no to by widzowie. Ale widzowie, no niestety musiała ta gra, Preston niestety się wycofał z tej gry, więc można ten fishing event i bym dał to na fajne. Yy, fajne widzowie, bardzo dużo już mamy okejek. Kolejny update'cik, no to był, słuchajcie, Clover Farm. I to bym, słuchajcie, dał na sztos, ponieważ dobrze, słuchajcie, się bawiłem, wymaksowałem akurat nawet wszystko w tym nowym update'cie. O, Huge Happy Rock Event, no to event to bym dał na sztos, też się, słuchajcie, dobrze bawiłem nawet. W ogóle wtedy powstał Rebirth Champions Ultimate, a w następnym odcinku ocenimy tier listę Rebirth Champions Ultimate, więc słuchajcie, naprawdę potężnie, słuchajcie, się będzie zapowiadało. Słuchajcie, tutaj jest jakaś typa baza. Ale słuchajcie, wejdźmy oczywiście na maina. I widzowie, tak. Był, słuchajcie, po tym kopaniu był taki Rainbow Pets, czyli słuchajcie, taki był, słuchajcie, słaby. Kolejny, o, Sphinx Board Game, no i widzowie, ten dał na takie ok, ponieważ widzę, już mi się znudziło. Kolejne słabe, więc widzowie, na serio, jeżeli chodzi Easter Event, czyli słuchajcie, Easter Event, no to widzowie tragiczny, no już widzę, nic nie poprawiało dla mnie. Nowe. Arcade Clicker i uwaga, ja bym, uwaga, trochę dał na y, fajne, a to ok. No bo nie chcę, to dam na sztos, a to ok. Widzowie, potem chyba był Nightmare Event i widzę, to był to. I bym to dał na takie, też słuchajcie, ok. Kolejny to był Titanic Caves. I widzę, oprócz tego Titanic Caves, Caves, no to było oczywiście tragiczne, słuchajcie, nic w ogóle nie poprawiało. Okej, Farm for Titanic, widzowie, to było nudne. Po prostu, słuchajcie, jak już mieliśmy to w Pet Simulatorze, no to musieliśmy dostać to w Pets Go. Słuchajcie, damy oczywiście to na tragiczne i to też widzę na tragiczne. Pets Go Auras Update. Czuję się, widzę, zawiedziony, ponieważ miał być sezon drugi Pets Go, ale, ale Preston na odwrót musi, widzę, zrobić Aura Update. A już widzę, myśleliśmy, najpierw, słuchajcie, mówili, że będzie sezon drugi, A później y, widzę, mówili, że będzie nowy świat, a później jakiś aura, aura update. Pardon. Były te dwa, słuchajcie, ostatnie update'ciki i bym uwagę dał te wszystkie na tragiczne. Nie wiem, widzę, który, który to który, ale widzowie, wszystko. I to widzę by było na